And if I'm turning blue, please don't.
O krok przed utratą samodzielności, bo kto ma nam podać tą szklankę wody na starość? Nikt nie będzie musiał. Będziemy zaszczepieni i sami ją sobie weźmiemy.
Tak jak powiedziałam, przed Bogiem, ponieważ to nas zapewni nam dobre życie i długie życie, ponieważ nie będziemy mieć zakażeń groźnych, inwazyjnych, często sepsy, zapalenia płuc, zapalenia opon mózgowo-rdzeniowych, jeśli się zaszczepimy.
O krok przed to znaczy dla mnie, to jest bardzo mądre pytanie, dlatego że my, seniorzy, po prostu musimy dbać o to, żeby nasze życie było zawsze o krok przed chorobą.
W co drugim polskim domu mamy osobę powyżej 60 roku życia. Już za 5 lat, w 2030, będzie to 1/3 naszej populacji, a w 2040 prawie 40%. Są to osoby szczególnie narażone na rozwój inwazyjnej choroby pneumokokowej, dlatego czas działać. Jako Fundacja Zdrowego Postępu wspólnie z naszymi partnerami i ekspertami klinicznymi zainaugurowaliśmy kampanię edukacyjną O krok przed, bo warto być o krok przed trendami epidemiologicznymi, warto być o krok przed skutkami starzenia się społeczeństwa, bo mamy oręże do działania, czyli szczepienia przeciwko pneumokokom.
And if I'm turning blue.